Dobry wieczór. Właśnie słuchasz bardzo strasznego podcastu. Oglądając obecne wiadomości i wertując media społecznościowe, bez trudu można ulec wrażeniu, że żyjemy w możliwie najbardziej szalonych czasach. Że właśnie teraz, za naszej ziemskiej kadencji, rozgrywają się zdarzenia najważniejsze, największe i niekiedy najbardziej tajemnicze. Ale czy tak jest w istocie? Czy ta wyjątkowość jest domeną wyłącznie naszych czasów? W cieniu nadlatującej komety Atlas i dzień po pogłoskach o masowym wniebowstąpieniu w USA opowiem Wam o pewnym zdarzeniu z naszego rodzimego podwórka, które wcale nie wydarzyło się w przeciągu ostatnich lat. Pomimo tego, że Emilcin miał miejsce niemal 50 lat temu, to z powodzeniem może równać się ze sprawami natury paranormalnej, które doczekały się swoich hollywoodzkich adaptacji. Wszak w tej historii nie brakuje niczego. Jest UFO, są świadkowie, nierozwikłana tajemnica i niezachwiana wiara bohaterów w prawdziwość swoich przeżyć. Zatem już tradycyjnie i pierwszy raz w tym roku jesiennie rozsiądźcie się wygodnie, zapnijcie pasy, bawcie się dobrze i bójcie się jeszcze lepiej. Jest 10 maja 1978 roku. Pewien dojrzały mężczyzna sunie nieśpiesznie drewnianym wozem zaprzężonym w jednego konia polną dróżką nieopodal lasu. Jest piękny, niemal bezchmurny dzień, który powoli dobiega końca. Nagrzana ziemia paruje lekko pod wpływem wieczornego chłodu, malując w powietrzu delikatne wstęgi mgły. Nasz bohater, Jan Wolski, doskonale zna trasę z Dąbrowy Pusznieńskiej do swojego rodzinnego Emilcina, niewielkiej wsi w województwie lubelskim. Zatopiony w wieczornych ptasich trelach i miarowym stukocie końskich kopyt dociera w końcu do dobrze mu znanych zarośli i bierze zamaszysty zakręt prowadzący bezpośrednio w stronę domu. To właśnie wtedy dostrzega przed sobą dwóch niskich mężczyzn podążających w tym samym co on kierunku.
Z każdym kolejnym metrem pan Jan zauważa coraz więcej szczegółów niepasujących ani do miejsca, ani do czasu opowiadanej przeze mnie historii. W końcu, najpewniej przez dźwięk nadciągającego wozu, nietuzinkowi wędrowcy zwalniają kroku i raz po raz oglądają się za siebie, aż wreszcie rozchodzą na boki, wpuszczając wóz Jana Wolskiego między siebie. Kiedy wreszcie nasz bohater nawiązuje z przybyszami kontakt wzrokowy, po jego plecach momentalnie przebiega zimny dreszcz. Teraz już wie, że zdarzeń tego wieczoru nie zapomni do końca swoich dni. Jan Wolski nie był człowiekiem łatwowiernym. Lubił tłumaczyć sobie świat w prosty i logiczny sposób. Dlatego też jego niecodzienny wyraz twarzy już od wejścia zaintrygował panią Wolską. Co się stało? Gdzie są chłopaki? A byli tu gdzieś przed chwilą, na co ci oni? Aj, byliby zobaczyli tu niedaleko dziwnych ludzi, jakby potwory i pojazd taki jakiś w górze wiszący. Żona pana Jana przeżegnała się tylko i zawołała synów, którzy w pierwszej chwili kompletnie nie uwierzyli opowieściom ojca o zielonych ludziach i pojazdach unoszących się nad ziemią. Harcerzy pewno ojciec widział. A skąd? Latało to takie nad ziemią, a z tymi czortami twarzą w twarz stałem. Toć bym zobaczył, że to harcerstwo przecież. Oni nijak do dzieci niepodobni. No może poza wzrostem. Gdzie to ojciec widział? Niech ojciec pokaże, to pójdziemy popatrzeć. Kiedy jednak dotarli na miejsce, po tajemniczych przybyszach nie było już śladu. Świadkowie tamtych zdarzeń wspominają tylko, że w trawie odciśnięte były wyraźne ślady stóp, których jednak nikt nie poddał późniejszej, głębszej analizie. Śmiertelna powaga ojca i znajomość jego charakteru sprawiły, że synowie, a później i cała wieś postanowiła uwierzyć jego niezwykłym zeznaniom. Maleńki Emilcin trząsł się od historii i plotek, które przechodząc z ust do ust nabierały coraz więcej najróżniejszych, fantastycznych elementów. Sam Jan Wolski jednak trwał przy swojej jednej wersji zdarzeń, z którą w końcu, miotany niegasnącym niepokojem, zgłosił się na posterunek milicji. Niedługo później w Emilcinie zawitał porucznik Stanisław Pils, komendant Komisariatu Milicji Obywatelskiej w Opolu Lubelskim. Gdzie to było, panie Wolski? O, tu, jeszcze dwa kroki, widzi pan? O, w tym miejscu byli. No i co widzieliście? Mówcie śmiało. No, to było tak, że jechałem przez pole gdzieś koło 20. Zobaczyłem dwóch takich niskich jegomościów. Szli tyłem do mnie w tę samą stronę, co i ja jechałem. Jak bliżej już byłem, to zwolnili i jakeśmy się zrównali, to oni mi weszli na wóz. Rozmawiali ze sobą, ale drobnym głosem, którego w ogóle nie znałem i nie umiałem zrozumieć żadnego słowa.
Jadę dalej, oni siedzą na wozie i nagle widzę samochód. I to mnie zdziwiło, bo pierwszy raz samochód widziałem, co się nad ziemią unosi. O tam był, jak te brzuski. To był taki pojazd, jakby krótki autobus i on stał w powietrzu. Miał jedno wejście, a po bokach takie wiry, co mu w dół i do góry jednakowo wystawały i się kręciły i taki odgłos miały równomierny, tak buczały. Pojazd był caluteńki biały, bez śrub, bez niczego. Podeszliśmy do tego pojazdu, znaczy ja z tymi ludźmi, i tam była taka windeczka. Wjechałem, stanąłem naprzeciwko drzwi i mi jeden wskazał ręką, żebym wszedł do środka. No to wszedłem. Zauważyłem jeszcze dwie osoby w środku, jak stały. Miały zielone twarze i ręce. Czy to maski takie zielone i rękawice były, czy pomalowane jakieś, to ja nie stwierdzam, bo nie wiem. Ubrania mieli ciemne, kombinezony czarne, nie było buta widać, w pasie szersze, w nogach takie obcisłe, przy szyi też więcej obcisłe, no i twarze zielone wystawały z tego kombinezonu, co im też na głowę zachodził. Kazał mi się jeden rozebrać, pasek zdjąłem, to tak się tym paskiem zainteresowali, mówię panu. Wzięli go w ręce, o tak, a to zapinali, a to rozpinali, ja to nie wiem, co to ciekawego. Uśmiechali się niby, ale tak dziwnie się wykrzywiali, jak nie ludzie. Dwóch, co było w tym pojeździe, mieli takie talerzyki, takie półmiski. Przekręcono mnie bokiem, później tyłem mnie obrócili, później z drugiego boku i kazali mi się ubrać. Mieli też pokarm, łamali se po troszku i jedli. Jeden chciał mi nawet dać, pokazał na to, co miał w ręku i czy chce jeść, ręką mi pokazał. Ja głową, że nie, więc mnie nie namawiali. Ptaki też tam nasze leżały, gawrony, około 10 sztuk. Ruszały się jeszcze, ale byli niewładni. Tam przy wejściu taką pałeczkę mieli ze 30 centymetrów, takim łebkiem zakończoną. I jeden to wziął i kręcił, to tu, to tam, ale tam nic nie było. Żadnej żarówki, mechanizmu, tylko puste ściany. Jak się ubrałem, to mi wskazał, żeby se pójść, już miałem nogę postawić na tę windeczkę, ale się jeszcze odwróciłem i powiedziałem do widzenia, tak wie pan, trochę się ukłoniłem. Wszystkie cztery popatrzyli na mnie i też się ukłonili, no i zjechałem tą windeczką i poszedłem do konia, co mi w olszynki uciekł, tak się tego pojazdu bał. Gdyby nie te olszynki, to by mi i dalej czmychnął pewnie. Jeszcze się spojrzałem, to tam stali i pojechałem do domu. Panie Wolski, co wy mi opowiadacie? A trzeźwiście byli? No pewno, że byli. Ja to dobrze, jak raz w roku się napiję. W porządku, w porządku. Porucznik Pils zamieszał butem w wysokiej trawie, próbując zrozumieć, co właśnie usłyszał.
Jeszcze chwilę przeszedł się po polnej ścieżce z marsową miną, zadeklarował, że sprawą się zajmie, ale finalnie uznał, że całe zajście musiało się panu Janowi po prostu przyśnić. Informacja o niezwykłych zdarzeniach zaczęła jednak żyć własnym życiem i szybko dotarła do Zbigniewa Blani. Ufolog był człowiekiem oczytanym, dobrze znającym swoje środowisko, posiadającym wiele publikacji na swoim koncie, które jednak zdawały się przechodzić bez większego echa. Blania pojawił się w Emilcinie niczym ktoś, kto wreszcie otrzymał od losu swój złoty bilet. Oto kompletnie znikąd staje przed nim historia, która pachnie czymś, czymś wielkim. Blania siada naprzeciwko Wolskiego, poprawiając okulary. W kuchni pachnie obiadem, dymem z pieca i świeżo zaparzoną kawą, którą pani Wolska stawia przed swoim gościem w plastikowym koszyczku okalającym rozgrzaną szklankę. Za oknem aż po horyzont rozciągają się pola. Pola, na których doszło do tego rewolucyjnego zdarzenia. Zdarzenia, o którym niedługo, właśnie dzięki niemu, dzięki Zbigniewowi Blani dowie się cały świat. Proszę opowiadać wszystko od początku, tak jak było. Blania mówi spokojnie, otwierając zamaszystym ruchem duży kołonotatnik. Po drugiej stronie stołu Wolski zaciska dłonie, jakby niepokojące wspomnienia nieprzerwanie toczyły się w jego pamięci. Ja wiem, że mi pan nie uwierzy, milicja nie wierzyła, ale oni, tamte czorty, oni byli prawdziwi, jak Boga kocham. I właśnie w tamtym momencie Blania zdecydował. To nie będzie kolejna wiejska bajeczka, to będzie jego sprawa życia, jego ufologiczne opus magnum. Sprowadza psychologa, by potwierdzić prawdziwość zeznań. Ten kiwa głową. Rolnik jest zdrowy, w pełni władz umysłowych, wolny od nałogów, nie kłamie. Dla Blani ta deklaracja była niczym zielone światło, sygnał do startu. Historia musi pójść dalej, na całą Polskę, albo nie, niech idzie na cały świat. Potrzeba było tylko jeszcze kogoś. Jeden świadek to za mało. Adasiu, powiedz panu, jak było. Przed Blanią staje sześcioletni Adam Popiołek, również mieszkaniec Emilcina, który twierdzi, że był świadkiem podobnych zdarzeń. Jego głos drży, a oczy błyszczą, szepcze z wypiekami na twarzy. Widziałem go, jak mamę kocham, tam nad drzewami. I choć dziś wiemy, że to świadectwo najpewniej było sfabrykowane, wtedy brzmiało jak pieczęć autentyczności. Ostatni element układanki, dzięki któremu sprawa UFO z Emilcina zyskała na trójwymiarowości.
Media szaleją, telewizja, gazety, radio, wszyscy chcą dla siebie kawałek tej opowieści. W PRL-u, w smutnych, szarych czasach, gdzie wszystko było kontrolowane, nagle pozwala się mówić o kosmitach. Dziwne, prawda? Jakby ktoś celowo chciał, by ta właśnie przedziwna, szalona, niemal amerykańska w swoim charakterze historia trafiła do każdego domu. Blania daje wywiady, pisze książkę, organizuje kongresy, a w tle Wolski coraz częściej oprowadza ciekawskich po miejscu, gdzie miał zobaczyć statek. Starszy mężczyzna energicznie tnie powietrze wskazującym palcem. O, tu była ta windeczka, a tam oni stali. Ludzie patrzą, analizują, zerkają na siebie niepewnie i słuchają z zapartym tchem. Ale w tej na pozór prostej historii pojawia się cień. Po kuluarach zaczynają krążyć plotki o pewnym konflikcie, o drugim ufologu, Wawrzonku. Niektórzy mówią, że to on mógł zahipnotyzować Wolskiego i wszczepić mu obrazy, których nigdy tak naprawdę nie widział. Wszystko po to, żeby zdyskredytować Zbigniewa Blanię. Wyobraźcie to sobie. Ciemny pokój, stary rolnik siedzi na krześle, jego powieki opadają, a monotonny, basowy głos podsuwa mu obrazy. Wysoki, srebrny pojazd, postacie w czarnych kombinezonach, dźwięk, który nie należy do tego świata. Czy to jeszcze jawa, czy już sen? Blania, rzecz jasna, ma świadomość, że taka ewentualność mogła mieć miejsce, dlatego stara się dotrzeć ze swoją sensacyjną historią jak najszerzej, zanim ktokolwiek zdąży zatrzymać tę machinę. W momencie, gdy Wawrzonek chciał na dobre odsłonić wszystkie karty, zdradzić swój spisek i tym samym zdyskredytować rywala, mit o UFO z Emilcina był już zbyt silny. A ludzie, jak to ludzie, chcieli wierzyć. I tak przez kolejne dziesięciolecia niezwykła opowieść o przybyszach, którzy zagościli w niewielkiej wioseczce gdzieś na wschodzie Polski, wędrowała z ust do ust. Gościła późnymi wieczorami na studenckich prywatkach, opowiadano ją szeptem podczas kolonijnych ognisk, zaczytywano się w książkach Blani i komiksie Rosińskiego inspirowanym zdarzeniami z Emilcina. Bo właśnie na tym polega siła tej historii. Nikt nie potrafi jej do końca wyjaśnić. Być może Wolski naprawdę widział coś, czego nie powinien. Być może padł ofiarą hipnozy i gry dwóch ambitnych ufologów, a może Może władza sama podsunęła tę bajkę, żeby ludzie przestali mówić o kryzysie i pustych sklepowych półkach. Tyle teorii, tyle sprzecznych głosów, a jednak im więcej wątpliwości, tym większa siła legendy. Bo Emilcin nie daje się zamknąć w szufladce, ani jako zwykły żart, ani jako wiejska bajeczka, ani jako pewny dowód na istnienie obcych. To tajemnica, która przylgnęła do wioski jak majowa mgła. Dziękuję za dzisiejsze towarzystwo. Mam nadzieję, że odcinek przypadł Wam do gustu i że usłyszymy się już niebawem. A tymczasem znikam. Karaluchy pod poduchy.